Hejka!
Hejka!
Witamy Was bardzo, bardzo serdecznie w jedenastym vlogmasiku i mamy Korusię piękną, Boże. Piękna. W ogóle tutaj jakaś skóra z nosa schodziła. Fuck. Dobra, nieważne. Yy, otwieramy dzisiaj kalendarze i chciałam Wam pokazać, jak mi ten pieskowy kalendarz jest już zniszczony. Czy Korusi to jakkolwiek przeszkadza?
Nie.
Chyba nie. Czy otwieramy? Tak. Jedenastka jest tutaj.
Mm.
Korcie, jak ty siedzisz, ale ty jesteś w gotowości, ja widzę. Normalnie hit. Hit.
Mm.
O, są takie, w sensie takie same jak zawsze, ale podłużne. No ja już, ja nie wiem, czy ja mam narzekać, ale czekajcie. To jest inny smak, to jest ten taki wołowy. Wow. Ej, yo, to nie jest tak źle. Nie jest tak źle, bo to nie jest żaden kurczak, czy w ogóle jakieś drobiowe. W ogóle nie wiem, czy jeszcze kaczka się trafiła. Kaczka się chyba jeszcze nie trafiła. W sensie, przynajmniej nie wydaje mi się.
Nie.
Ja nie potrafię zbytnio rozpoznać, bo to też jakby trochę zakłamany jest ten kolor. Bardziej, daj łapeczkę. Ojej, patrz, jaką łapkę śliczną. No. Dobra, bo to jest dla niej jakieś takie... O, ona sobie tutaj teraz leży.
Ej, to jest za twarde chyba.
No, może, nie wiem, dla niej wszystko jest już twarde. Dobrze, teraz może otworzymy ten, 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 ten.
Tak, ten. A dziesiątka jest na widoku.
Nie dziesiątka, tylko jedenastka.
Znaczy, nie, jedenaście.
Milena, co ty masz z tymi datami? O co ci chodzi?
No nie, bo mi ciągle ten.
Ona, widzicie, ona ostatnio w ogóle nie wie, jaka jest data. Ona już straciła rachubę całkowicie.
No bo mi się ciągle myli. Co to jest? Pryszcze!
Cukrzyk! I co tu pisze? Lubisz. I znak zapytania. Jakby ja mam takie nastawienie do tych cukierków, że jak jest, to zjem, ale jakbym miała kupić, to na pewno to nigdy nie będzie pierwszy wybór, ani drugi, ani żaden z wyborów jakiś taki, nawet nie wiem, czy bym to sama od siebie kupiła.
No.
Ale generalnie ja nie ma, nie ma za, za wielu słodyczy, których ja nie zjem. Korusiu, takie dobre. Um, no, dobra, otwieraj twoje.
Jej!
Fu, Kora, ale ty jesteś syfiarzem małym. Jezus, jak mi się dzisiaj chce spać, ja się nie wyspałam.
Oh my god! Ej, ciężkie to jest.
Poszłam, poszłam spać.
Ej, potrzymaj sobie to. To jest ciężkie.
Ej, yo. To jest jakby coś... <gasps> Tu będzie fajne, bo to jest ciężkie, a jak coś jest ciężkie, to jest fajne.
Wszystko.
Co to jest?
Jak to jest?
Co to? Co to?
Patrz! Ja!
Wow!
Ja cię! Ale super!
Ej, to jest do tego, do pierników.
No, ej, tu są, pier...
Kora biedna.
tu są małe pierniczki i tutaj.
Chodź tu, chodź, chodź, chodź.
Takie tu są, takie, takie.
Chodź, Korcia, chodź. No chodź, chodź, chodź. O Jezu, Boże, poruszył.
Ej, będzie produkcja dzisiaj. Znaczy nie dzisiaj. Nie.
Patrzcie, ona tutaj cały czas chce być w kadrze.
Będzie produkcja. Będzie produkcja.
Cały czas, cały czas, cały czas.
Marta, czemu z tego mąka się sypie?
Korcia, nie, nie możesz już, chwila, potem.
Czy co tam jest? Marta, bo z tego się coś sypie.
<gasps> O Jezus, bo to jest chyba dziurowe. Bo to jest brokat taki spożywczy jakby i w sensie, że możesz z tego zrobić, wiesz, to jest taka jakby... Łapkę mi dajesz, bardzo byś chciała. Dobra, zjedz, no ja nie mogę, już ci nie będę żała, masz.
Tylko ja nie wiem, skąd to idzie. To jest najgorsze, że ja nie wiem skąd.
No dobra, potem to wysprzątamy, bo w ogóle...
Już wiem, skąd idzie.
O Jezus.
Jezus Maria.
Przynieś taśmę, to skleimy.
A.
Ale duża dziura.
Nie.
Patrzcie to. Tu jest dziura. I się normalnie posypało. Jakbym to tak skosztowała. Bo to nie jest do końca bez... Słodkie. Ale to... Kora... Nie jedz tego! No tu chcę jeść te okruchy. Nie wolno. Dobrze, sytuacja opanowana, dzieci. Mamy tutaj wszystko.
Nie, nieopanowana.
Milena sprząta taśmą z, z ziemi. No dobra, no mamy takie coś, to się w ogóle rozrabia i to jest taki, wiecie, lukier brokatowy. Swoją drogą bardzo niezdrowy.
Zielony.
W ogóle, no, sama chemia.
Ważne, żeby działało.
No. To teraz moje.
A ja tu posprzątam.
Mhm. O, mamy jedenastkę. Jo. Jo.
No a drugie.
I tutaj mamy piękne, yy, wróżkowo-jednorożcowe maseczki.
Co to jest?
Takie oto piękne. Jo, a to jest taki motylki w jednorożce. Ale fajnie. Ej, fajnie. Fajnie, fajnie. Jeśli ty będziesz miała...
No, to się nie da posprzątać.
Ej, robimy koruś pielęgnację. Ej, ale mega fajnie. Ja w ogóle jeszcze... My nie zrobiliśmy jeszcze tych z Grinchem. Taki fun fact. Jakoś tak wyszło, że jeszcze nie zrobiłyśmy. Ale to będziemy robić. To będziemy robić sobie skincare.
Na filmiku?
Co?
Na filmiku?
Czy na filmiku? Nie wiem. No, będziemy robić, myślę.
A tymczasem my się już z wami żegnamy. Korusia ziewa. No i... I, i co? I do jutra. Jutro minie połowa odliczania do świąt. Także będzie jutro ważny dzień. Będzie to już połowa vlogmasów za nami. I jeszcze drugie tyle.
O nie, mama mnie zabije.
To pa! Uwaga dzieci, korcia. Sprawdzajcie to, co kupujecie w sklepach, bo jak widać, to pękło z drugiej strony również. Zrobiła się dziura momentalnie, bo widzieliście, że sprawdzałam i już nigdzie nie, nie leciało. Aktualnie wszystko jest w jakimś, kurde, białym proszku.